Woda z Chorwacji pod mikroskopem. Słuchajcie, byłem w Puli, więc z tej Puli pobrałem trochę wody. Istria, istryjska woda. Zobaczymy, czy coś tam pływa. Bierzemy sobie szalkę. Tu jest ta woda, ja ją trochę tutaj pomieszam. I tutaj do szalki. Tymczasem ja wam powiem, że te piękne klify istryjskie zbudowane są z wapienia, któremu bardzo wiele zawdzięcza Wenecja. Kamień istryjski to zwarta, mikrokrystaliczna skała wapienna o niskiej porowatości, wysokiej gęstości, dzięki czemu jest bardzo wytrzymała i odporna na przykład na zasolenie, czy dokładniej na korozję solną. No jak znalazł do budowy miasteczka na bagnistych wysepkach na środku laguny? Szukamy, posłuchajcie, jakichkolwiek oznak życia w morskiej wodzie z Istrii. Na razie widzimy tylko jakieś paproszki, być może urywki tych skał, które od średniowiecza masowo wykorzystywano do zabezpieczenia fundamentów weneckich budynków, no i dekorowania ich fasad, pięknych fasad. Kto z was był w Wenecji, proszę pisać. O, poczekajcie, coś tu jest. I popatrzymy, co my tu mamy. Nic. Dobra. Nic, co by tutaj postanowiło popływać, co by postanowiło żyć. Napiszcie mi, skąd następnym razem mam pobrać wodę i sprawdzić. Zaobserwujcie. To nie jest ani profil historyczny, ani profil budowlany, więc już nic nie mówię, zanim powiem coś głupiego. Pa!